Cześć, tu Kornelia z Cubic Orb. W tym filmie przedstawię Wam kilka podstawowych informacji, które warto wiedzieć o programie TranMap. Przede wszystkim, jakiego typu pliki mogą być transformowane w tym programie. Mogą być transformowane pliki obsługiwane przez programy C A D, czyli AutoCAD, IntelliCAD albo MicroStation oraz pliki tekstowe T X T ze współrzędnymi. Jak widzicie, w tej zakładce jest również wyszczególniony plik D X F. Czym różni się transformacja D X F od transformacji C A D? Transformacja C A D odbywa się zawsze w środowisku programu C A D. Należy otworzyć plik rysunkowy, a następnie jest on transformowany do wybranego układu. Nawet jeśli czytamy listę plików, to każdy plik znajdujący się na liście jest otwierany w środowisku C A D i po kolei transformowany do wybranego układu. Transformacja ta uwzględnia relacje pomiędzy poszczególnymi punktami, w przeciwieństwie do transformacji D X F, która odbywa się na takiej samej zasadzie jak transformacja plików T X T, czyli transformowane są poszczególne punkty bez analizy ich wzajemnej relacji. Jest to na pewno transformacja dużo szybsza, ale mniej bezpieczna niż transformacja C A D, dlatego zalecamy transformację C A D. Obok tej zakładki znajduje się zakładka Dane transformacji. To właśnie tutaj wybieramy układ pierwotny i układ wtórny. Jak rozwiniemy tą listę, widzimy, że tych układów jest tutaj niewiele. Możemy kliknąć w przycisk Zarządzaj układami i pojawi się lista wielu układów współrzędnych z całego świata. Wystarczy, że wybierzemy taki, który nas interesuje, klikniemy przycisk OK. Jest on już do, do wyboru zarówno w, jako układ pierwotny, jak i jako układ wtórny. Często zdarza się tak, że nie jesteśmy pewni, czy dany fragment mapy jest jeszcze w strefie piątej danego układu, czy już w strefie szóstej. Wystarczy wtedy kliknąć w przycisk Rozpoznaj układ i program sam zdecyduje, w której strefie znajduje się fragment mapy. W tej zakładce możemy również wybrać transformację w oparciu o punkty dostosowania. Jak dokładnie przeprowadzić transformację krok po kroku, pokażę Wam w następnym filmie. Dziękuję za uwagę. Cześć!